Drodzy klienci, witajcie w bazie wiedzy na temat piwniczek ogrodowych wykonanych z laminatu, produkowanych przez firmę NAWI Design. Aby sprawniej poruszać się po przygotowanych materiałach, rozpocznijmy od omówienia naszej gamy modelowej. Posiadamy dwie linie produktowe, Eco Secret oraz Garden Secret for You. Różnią się one sposobem budowy. Dla klienta najważniejszą informacją jest, że do piwniczki z linii Eco Secret wejdzie za pomocą drabiny, a produkty linii Garden Secret for You posiadają wygodniejszy dostęp za pomocą schodów. Linia Garden Secret for You oferowana jest w trzech wariantach. Basic to najmniejsza wersja piwniczki ze schodami, która jest dostępna tylko w jednym rozmiarze. Standard to większy model, który można dodatkowo rozbudować o kolejne moduły, tworząc przestrzeń dopasowaną do indywidualnych potrzeb klientów. Posiada wejście przez te same schody jak wersja Basic. Premium to największy model piwniczki, który podobnie jak wersję Standard można rozbudować o dodatkowe moduły. W wersji Premium otrzymują Państwo kręcone schody z efektowną ekspozycją alkoholi. Wracając do modeli Eco Secret, warto wspomnieć o dwóch rzeczach. Pierwsza, piwniczkę Eco Secret, podobnie jak Garden Secret for You w wersji Standard oraz Premium, można rozbudować o dodatkowe moduły. Druga, na bazie piwniczki Eco Secret przygotowaliśmy specjalny produkt, pomieszczenie techniczne do basenu. Nosi ono nazwę Comfort Technic Box i jest wyposażone w zaawansowany system filtracji i uzdatniania wody do basenu ogrodowego. Stąd, jeżeli planują Państwo instalację basenu w swoim ogrodzie, warto rozważyć skorzystanie z oferty piwniczek NAWI Design. Zapraszamy do zapoznania się z przygotowaną przez nas bazą wiedzy. Mamy nadzieję, że znajdą Państwo w niej odpowiedź na większość nurtujących pytań.